A dzisiaj w programie Godzina z samorządem Piotr Przytocki, prezydent Krosna. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Państwa.
Zaczniemy od budowy bloku energetycznego, takiego tematu. Krosno poręczyło ponad 100 milionów złotych gwarancji zapłaty dla wykonawcy tego budynku. Skąd wynika konieczność takiej decyzji?
No, wykonawca zwrócił się o udzielenie takiego poręczenia, takiej gwarancji, którą miasto poręczyło. Wynika to z umowy, jaką ma wykonawca z zamawiającym, czyli z naszym MPGK. Jakie były przyczyny? Pewnie takie, żeby mieć gwarancję zapłaty za wykonaną robotę, choć nie było żadnych jakby impulsów z naszej strony, że takiej zapłaty nie będzie. Głównie chodziło z naszej strony o to, że wykonawca nie wystawiał faktur przez dłuższy czas. No ale to tylko są moje domysły, nie chcę o tym szerzej mówić. Taką gwarancję MPGK udzieliło wykonawcy. Być może że cała sprawa się bierze z tego, że pierwotny wykonawca, czyli francuska firma Tiru, została połknięta przez dużą kompanię Paprec, która wchodząc w ten kontrakt chciała mieć po prostu takie zabezpieczenie.
Teraz przejdźmy do kwestii inwestycyjnych. Szykują się duże inwestycje na lotnisku w Krośnie. Ma powstać m.in. pas startowy o długości 2 km. Na jakim etapie jest obecnie ta inwestycja?
To żeby mówić o inwestycji, trzeba mieć dokumentację techniczną. A to chodzi głównie o to, abyśmy tę dokumentację mieli wykonaną, więc chodzi o zlecenie wykonania projektu technicznego, wydłużenia drogi startowej tak naprawdę i dróg kołowania. W takim zakresie chcemy zlecić ten projekt. Dwa projekty, które obejmowały szerszy zakres, nie były do ogarnięcia naszym budżetem. Wykonawcy żądali kwot wielokrotnie wyższych niż mamy zagwarantowane w budżecie, więc ograniczamy zakres projektowy do tego, co według nas jest realne.
I jaki by był cel tej inwestycji? Czy ona by poszerzyła działalność lotniska właśnie?
No, cel inwestycji jest oczywisty. On wynika też z masterplanu lotniska wykonanego przed wielu laty, który zakładał wydłużenie drogi startowej. Po ostatnich analizach wydaje się możliwe wydłużenie drogi startowej do 2 kilometrów. Chcemy to mieć zagwarantowane dokumentacją, która będzie zakładała etapowanie tej inwestycji. Najpierw do długości o 300 metrów dłuższej, czyli 1400 1410, a dopiero w kolejnym etapie możliwość realizacji w 1710, a potem w trzecim etapie do 2 km, więc to jest kosztowne zadanie. Oczywiście bez dokumentacji trudno mówić o rozpoczęciu inwestycji. No, wydłużenie drogi startowej zmienia też realia na lotnisku, wtedy więcej operatorów jest zainteresowanych korzystaniem z takiego lotniska, które ma większe możliwości związane ze startem, lądowaniem. No, z tym, czym dysponuje lotnisko. Im bardziej bogate w infrastrukturę lotnisko, tym bardziej wzbudza zainteresowania. Nam na tym zależy.
Kolejna inwestycja, która chyba ucieszy mieszkańców i też pewnie turystów, czyli rewitalizacja rynku w Krośnie. Jakie plany, zmiany są planowane?
No, chodzi głównie o zazielenienie większej połaci rynku, w zasadzie w koncepcji, która już jest opracowana, która jest założeniem do postępowania przetargowego na wykonanie dokumentacji i realizację. No, zakłada nowe połacie ciągów zieleni, które też umożliwiają wypoczynek w cieniu, a nie tak jak dzisiaj przy otwartej przestrzeni i tym skwarze, który mamy tego lata, to nie jest to możliwe. A więc po prostu będziemy musieli się zmierzyć pewnie też i z konserwatorami zabytków, z archeologami, bo pewnie każdy ruch łopatą w rynku będzie wiązał się z potrzebą badań archeologicznych. No ale bez tego nie zrobimy z tego zamiaru, nie zrobimy tej inwestycji. Chodzi też o zapewnienie retencji wód opadowych, która zabezpieczy zieleń w wodę, bo z tym ostatnio jest duży problem. Niektóre istniejące już drzewa po prostu obumierają, widać to ewidentnie mimo naszych zabiegów, aby były zaopatrzone w większe obszary zieleni wokół, wodę, mówiąc krótko, no nie daje to efektów, więc musimy coś podjąć więcej niż do tej pory.
Wiadomo, kiedy ruszą pierwsze takie, właśnie pan mówił, wbicie łopaty. <laughs>
No, po przetargu, który się odbył, no, mieliśmy wymagania znacznie większe niż wymagania finansowe, znacznie większe niż możliwości finansowe, więc w tej chwili został ten przetarg jakby zmodyfikowany, zakres przetargowy został zmodyfikowany tak, żebyśmy mogli to przedsięwzięcie zrealizować. Przypomnę, że jest tutaj dotacja z Unii Europejskiej z programów Unii Europejskiej, którą pozyskaliśmy w konkursie.
Mhm. Jest też pomysł, by zmienić otoczenie Wisłoka w Krośnie. W planach ma powstać 6 takich różnych stref. Jak wygląda obecnie realizacja tego właśnie zamysłu?
Zamysł jest oczywiście na etapie koncepcyjnym, konsultacji społecznych, no i ewentualnie jeśli ustalimy wszystkie prawa do terenu dla gminy, wtedy możemy coś zaprojektować. No, w wielu obszarach jest problem z własnością, więc spodziewam się, że nie będzie łatwo. Tereny niektóre mają właścicieli żyjących, a choćby z ostatnich dni korespondencji z niektórymi właścicielami wynika, że nie chcą pozbyć się kawałka terenu, żeby przebiegała przez ich własność ścieżka rowerowa. Niezrozumiałe to jest dla mnie, bo teren nie jest wykorzystany na inne cele niż tylko uprawę łąki czy trawy, więc to tak w środku miasta to średnio wygląda. No będziemy mieli na pewno problemy, więc pewnie dlatego też robimy to odcinkami, bo zdajemy sobie sprawę, że zrobienie w całości będzie trwało. No mamy przykład ścieżki, która została zakończona nad Wisłokiem, ścieżki rowerowej, która no, musiała przejść całą procedurę związaną z ochroną środowiska, z Regionalną Dyrekcją Ochrony Środowiska. No, musiała spełniać warunki ekologiczne i tak dalej, więc łatwo nie będzie.
Mhm. Duże plany też są w związku ze stadionem przy ulicy Legionów w Krośnie. Co tam się zmieni? Ma być rozbudowa.
No, mamy już rozstrzygnięty przetarg na wybudowanie nowej trybuny krytej, trybuny głównej na prostej stadionowej. Wykonawca, mam nadzieję, lada moment, myślę, że końcem września będzie chciał rozpocząć pracę związane z przygotowaniem inwestycji. No, oczywiście to wiąże się też z uzgodnieniami z klubami sportowymi, bo jak wiadomo, dwie dyscypliny sportowe korzystają na co dzień z tego obiektu, więc musimy to wszystko pogodzić, zapewnić zaplecze dla drużyny piłkarskich, dla drużyn piłkarskich, dla organizacji zawodów w piłce nożnej w innym miejscu, więc pewnie jakieś tymczasowe zaplecze trzeba tam zorganizować, zapewnić i nad tym w tej chwili pracujemy. A wykonawca jest bardzo dobrym, sprawdzonym realizatorem wielu ważnych inwestycji również w naszym regionie, choć pochodzi spoza regionu.
Jeżeli chodzi właśnie o ten stadion, jakie korzyści niesie rozbudowa?
No przede wszystkim mamy inny standard rozgrywania, odbywania imprez nie tylko sportowych na stadionie. Mamy możliwość zapewnienia zaplecza dla organizacji sportowych, dla MOSiR-u, dla klubów sportowych, nowe pomieszczenia, bo to nie tylko sama trybuna, ale głównie to jest na zapleczu trybuny dość duży budynek zaplecza, które dzisiaj mieściło się w tym budynku wolnostojącym nieopodal istniejącej trybuny. No ale to będzie zupełnie inny świat, <laughs> inny standard, inne warunki do organizacji różnych przedsięwzięć. Także i miejsce dla mediów, miejsce dla służb ochrony imprezy, zabezpieczenia imprezy. No wszystko, co wymagane są przez związki sportowe, a te związki postawiły dość duże wymagania. Mówię o Polskim Związku Piłki Nożnej i Polskim Związku Motorowym, który postawił warunki związane z organizacją imprez żużlowych. A te wymagania jednego i drugiego związku po prostu były różne. No i trzeba było tu wymagania były postawione dość wysoko dla projektanta, sprostać tym oczekiwaniom i uzgodnić te dwa stanowiska w związkach sportowych. To zostało wykonane, no i dzięki temu możemy mówić o rozpoczęciu inwestycji. Oczywiście trybuna to jest oczywiście jedna sprawa, zapewnienie warunków, godnych warunków do obserwowania widowisk sportowych, ale też, tak jak powiedziałem, praca na co dzień klubów sportowych, organizacji sportowych, które do tej pory gnieździły się w ciasnych pokoikach, kiepsko wyposażonych <laughs> w budynku, który liczy sobie kilkadziesiąt lat, a sama trybuna, która będzie rozburzona, liczyła ponad 70 lat, więc już chyba czas nadszedł, żeby zmienić rzeczywistość.
Jeżeli chodzi o zmianę rzeczywistości, też rozrasta się osiedle przy ulicy Hallera w Krośnie. Miejska spółka TBS na przekazanym przez miasto terenie zaplanowała budowę kilku bloków. Na jakim etapie jest ta budowa?
No, w tej chwili kompleks drugiego bloku, takiego połączonego budynku wyższego z niższym, jest na etapie z zamkniętym surowym, stan surowy zamknięty, przystąpiono do wykańczania wewnątrz mieszkań, więc spodziewam się, że na wiosnę będzie oddany ten budynek do eksploatacji. Szukamy źródeł finansowania. Bank Gospodarstwa Krajowego nas tutaj wspiera. Ostatnio otrzymaliśmy kolejną transzę wsparcia, więc możemy mówić o sprawnym i płynnym działaniu na tej inwestycji. No ale będziemy poszukiwać kolejnych źródeł na kolejne dwa kompleksy tych dwóch budynków, które tam są już zaprojektowane i na które mamy pozwolenia na budowę.
Miasto daje mieszkańcom też głos, jeżeli chodzi o różne inwestycje.
Przepraszam, a to jest 80 kilka miejsc, mieszkań w jednym obiekcie, w tym podwójnym budynku, połączonym budynku, mniejszy i większy, to jest 80 kilka mieszkań, więc to jest sporo, a lista oczekujących liczy 900 osób.
I plany będą na kolejne mieszkania w innych rejonach.
No musimy sprostać oczekiwaniom. Oczywiście lista jest weryfikowana co jakiś czas, abyśmy też nie przeszczelili z ilością wybudowanych mieszkań.
Zmienimy temat. Miasto daje głos mieszkańcom do różnych właśnie tematów. Ruszyła nowa edycja budżetu obywatelskiego właśnie miasta Krosna. Kto może zgłaszać swój projekt i jakie warunki musi spełniać ten projekt?
Każdy mieszkaniec, który ma pomysł, ciekawy pomysł na miasto, są określone kryteria w regulaminie, więc mogą być projekty małe, malutkie, przedsięwzięcia lokalne w dzielnicy, nawet w ulicy, na danej ulicy. Projekty twarde, miękkie, a więc nawet impreza jakaś integracyjna dla mieszkańców, czy wycieczka dla grupy, tak jak ostatnio grupa seniorów pojechała sobie na wycieczkę na Węgry, to były właśnie projekty obywatelskie, które uzyskały w głosowaniu odpowiednią liczbę głosów i zostały zakwalifikowane. Mogą być projekty też twarde, które polegają na remoncie, czy to chodnika, ulicy, czy budowie jakiegoś miejsca do wypoczynku, placu zabaw, ukwiecenia jakiejś części miasta, czy upiększenia miasta. Mogą być też pomysły na nowe zupełnie przedsięwzięcia, więc każdy pomysł się liczy, bo myślę, że nawet te projekty, które nie zyskają jakby w głosowaniu, są ważne, bo pokazują, czego oczekują nasi mieszkańcy, a wtedy staramy się w naszych budżetach corocznych uwzględniać niektóre przedsięwzięcia.
A z tych ciekawszych, które były do tej pory realizowane w ramach budżetu, które Pan tak zapamiętał najbardziej?
No, jest ich tak dużo, że trudno mi w tej chwili jakieś mieć ulubione, <laughs> natomiast no, jest szereg projektów, które ludzie oczekiwali. Mamy takie przedsięwzięcie. Ostatnio uczestniczyłem w takim pikniku z okazji Dnia Dziecka w Polance, w obszarze, który powstał przy Domu Ludowym. Piękny park jest, gdzie można było takie przedsięwzięcie zrealizować. No, społeczność Polanki uznała, że jest to ważne i głosowała gremialnie za tym pomysłem. Oczywiście są pomysły też ze strony ochotniczych straży pożarnych i to z kolei są przedsięwzięcia o różnej skali, łącznie z kupnem samochodu strażackiego, czy sprzętu strażackiego, czy modernizacji strażnicy. No to jest to społeczność dobrze zorganizowana, więc czasem się integrują między dzielnicami i potrafią tak zagłosować, że projekt zyskuje akceptację. No ale takie są prawa budżetu obywatelskiego.
Głosowanie jakby obywateli decyduje, które projekty przechodzą, a które są w poczekalni.
Mhm. Ruszyła ankieta Twoja opinia równa się lepsze Krosno. Jaki jest jej cel?
No, chcemy poznać opinię mieszkańców, chcemy, aby mieszkańcy byli aktywnie działający, wypowiadający się na temat życia w mieście. Każda opinia jest ważna, ta zła opinia, to ona musi być w jakiś sposób poparta, dlaczego jest źle, skoro jest tak dobrze. <laughs> Albo czemu tak jest dobrze, a mogłoby być jeszcze lepiej. Czego oczekują mieszkańcy? No, chcemy się wprost dowiedzieć z takich ankiet o opinii mieszkańców, jakie mają zapatrywania co do przyszłości miasta, pewnych dziedzin życia w mieście i tak dalej.
A gdzie można tę ankietę znaleźć?
Wszystko jest na stronie internetowej krosno.pl, więc zachęcam do udziału zarówno w budżecie obywatelskim, jak i zachęcam do wypełnienia ankiety.
My też oczywiście zachęcamy, a Panu dziękuję za rozmowę.
Dziękuję uprzejmie. Pozdrawiam.